Wirus w żadnym rodzaju szczepionek przeciw SARS-CoV-2 nie jest podawany wirus SARS-CoV-2, ani jego część w sensie takim, że jest to cała komponenta wirusowa. W szczepionkach, które w tej chwili stosujemy, jest podawane białko, jest podawany kwas rybonukleinowy messengerowy, czyli to jest informacja genetyczna do wyprodukowania tylko jednego z białek wirusowych, jednego białka, niczego więcej, nie całego wirusa. Te szczepionki, które są tak zwanymi szczepionkami wektorowymi, one wprowadzają materiał wirusowy do komórki poprzez osłabione wirusy innego rodzaju, adenowirusy. Więc tu się może komuś pomyliły te dwie kwestie, tak, że to jest wirus, ale to nie jest w tym rodzaju szczepionek i też nie wirus SARS-CoV-2, tylko inny wirus, który jest po prostu nośnikiem, który jest wektorem, stąd te szczepionki zwane są wektorowymi. Natomiast w szczepionkach mRNA, które stosujemy obecnie, wprowadzany jest tylko materiał informujący o tym komórkę, jak ma wyprodukować białko, jedno z białek wirusowych, najważniejsze białko, wobec którego będzie tworzyła się odporność. Preparat podawany jest domięśniowo i to właśnie komórki mięśniowe, do których dociera informacja o białku spike, tym najważniejszym białku wirusowym, one nie w jądrze komórkowym, tylko w mitochondriach komórki, czyli nie tam, gdzie jest przechowywany nasz materiał genetyczny, tylko zupełnie w innym miejscu w komórce, wytwarzają na podstawie tej informacji genetycznej białko wirusa. To białko jest prezentowane na błonie komórki i wobec tego białka wytwarzana jest odpowiedź immunologiczna, czyli rusza cała kaskada zjawisk immunologicznych, które mają za zadanie wytworzyć przeciwciała przeciwko wirusowi i wytworzyć tak zwane komórki pamięci. One są nawet ważniejsze niż przeciwciała, bo one w razie zaniku przeciwciał te przeciwciała wytworzą. Czyli ma być reaktywowany układ, czy aktywowany u osób, które nie chorowały układ, który w razie zagrożenia obroni nas przed wirusem. Czyli w razie kontaktu z prawdziwym wirusem będziemy mieć narzędzia do obrony przeciwko zakażeniu.
Czas od rozpoczęcia badań klinicznych nad szczepionkami przeciw SARS-CoV-2 do ich rejestracji jest faktycznie dość krótki. Ale trzeba pamiętać, że technologia, na podstawie której, czy która posłużyła do wytworzenia tych szczepionek, była znana. I to była znana od 20 lat. To nie jest taka technologia nowatorska. Tylko nie było jak gdyby potrzeby wykorzystania jej na tak ogromną skalę. W związku z czym w tej chwili, jak ta potrzeba zaistniała, no to ruszyły laboratoria badawcze, potem ruszyły fabryki i te szczepionki zostały wytworzone. Faktycznie my nie wiemy, jak długo będzie aktywna nasza odporność poszczepienna. To jest jedyna rzecz, której de facto nie wiemy. Natomiast wydaje się, że będzie to co najmniej kilka miesięcy. Ja mam nadzieję, że to będzie minimum rok. Tak się wydaje. Natomiast jeśli chodzi o bezpieczeństwo szczepionek, to ten czas, który mamy w tej chwili już od momentu zakończenia badań klinicznych do momentu wprowadzenia szczepionek na rynek, jest absolutnie wystarczający do tego, żeby powiedzieć, że szczepionki są bezpieczne. Dlatego, że większość działań niepożądanych dzieje się w kilka dni, maksymalnie tygodni, wszystkie właściwie w ciągu tygodni po szczepieniu. Nie dzieje się nic później. Do tej pory nigdy się tak nie zdarzało, żeby cokolwiek miało się wydarzyć później. Więc ten okres obserwacji to my mamy już za sobą. Plus miliony osób zaszczepionych na świecie, gdzie widać, że szczepionka jest bezpieczna. Podstawowym przeciwwskazaniem i jedynym stałym przeciwwskazaniem jest odczyn anafilaktyczny w wywiadzie. My lekarze tak to nazywamy, ale to oznacza, że jeżeli pacjent, który ma być zaszczepiony, kiedykolwiek w życiu zareagował reakcją anafilaktyczną, czyli zdarzyła się u niego reakcja anafilaktyczna, to jest taka reakcja uczuleniowa, ale bardzo silna, wstrząsowa reakcja uczuleniowa, na jakikolwiek preparat leczniczy, bądź na przykład na element pożywienia, bo są osoby, które w ten sam sposób reagują niekoniecznie na leki, ale na przykład na skorupiaki, prawda, na takie elementy w żywności, które są bardzo alergizujące, to mogą być orzechy na przykład, prawda? Jeżeli są osoby, które w ten sposób reagują na żywność, czy na leki, czy na szczepienia, takie osoby bezwzględnie nie powinny być szczepione. Stąd jest ta ankieta przed szczepieniem i wywiad lekarski. Badanie nie jest konieczne, bo żaden element badania, właściwie nie, wynik badania nie stanowi przeciwwskazań do szczepień. Natomiast ten wywiad w kontekście właśnie odczynów uczuleniowych jest bardzo ważny, dlatego że jedyne reakcje alergiczne, ciężkie reakcje alergiczne po obecnie prowadzonych szczepieniach w wyniku szczepień anty-SARS-CoV-2 były właśnie u osób, które taki wywiad alergiczny miały w przeszłości. Tak? Czyli tych osób faktycznie nie możemy zaszczepić, bo jest to dla nich niebezpieczne. Ale tym bardziej powinniśmy zaszczepić wszystkie osoby wokół nich. Tak? Czyli stosujemy taką strategię kokonu, czyli członków rodziny, osoby w pracy, czyli współpracowników. Wokół takiej osoby powinniśmy zaszczepić i w ten sposób ją chronić przed zakażeniem. To się zdarza. No niestety, jeżeli szczepimy w epidemii, w tak rozpowszechnionej epidemii, jaką mamy w tej chwili, to oczywiście może się zdarzyć, że zaszczepimy człowieka w okresie wylęgania zakażenia SARS-CoV-2. To jest możliwe. Poza tym pamiętajmy, że w pierwszych dniach po szczepieniu nie mamy pełnej odporności. Ta pełna odporność dopiero się buduje tydzień po drugiej dawce, czyli dosyć, dosyć późno. Czyli pierwsze, powiedzmy, 2 tygodnie po pierwszym szczepieniu to jest okres, kiedy absolutnie można się zarazić SARS-CoV-2. Tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości i takich pacjentów mamy. Natomiast już mamy obserwację, że w większości przypadków te zakażenia przebiegają po pierwsze łagodnie, czyli już jest jakiś efekt szczepienia, że my widzimy, że te osoby, które faktycznie okazało się, że są zakażone po pierwszej dawce, te osoby faktycznie chorują albo skąpoobjawowo, albo bezobjawowo. Były wykryte dlatego, że na przykład w ich otoczeniu byli zakażeni, więc były badane. Więc to jest pierwsza dobra informacja. My w tej chwili jako Polskie Towarzystwo Epidemiologów Lekarzy Chorób Zakaźnych zdecydowaliśmy, że jeżeli zdarzy się zachorowanie między pierwszą a drugą dawką, drugą dawkę będziemy podawać planowo, czyli nie przekładamy szczepienia, tylko podajemy drugą dawkę między 21 a 42 dniem od dawki pierwszej. Czyli musimy się jak gdyby zmieścić w tym okienku, które firma Pfizer proponuje jako maksymalny czas podania drugiej dawki. Bo wiemy, że w tym 21 dniu czasami się nie zmieścimy z tymi osobami, które zachorowały, chociażby z tego powodu, że one mogą być w izolacji. Nawet jeżeli nie będą miały objawów choroby, to po prostu nie będą mogły wyjść z domu. W związku z czym, jeżeli będziemy musieli przesunąć to szczepienie, które planujemy, że będzie w okresie takim, jakim było zaplanowane pierwotnie, to wykonać je musimy do 42 dnia od pierwszej dawki szczepionki.